Mistrzu! A kumpli to gdzie podziałeś?
Ostatnia kontrola opon i Sztorm zajmuje miejsce na czele stawki.
Gazu, mości panowie! Niech to będzie wyścig godny finału. Tak to się jedzie!
40 okrążeń do końca. Lider stawki Jackson Storm właśnie zjeżdża do boksu. McQueen idzie w jego ślady. Od tej zmiany opon może zależeć, kto wygra, a kto przegra.
Szybko, szybko, szybko! Chłopaki, szybciej! Guido, raz, dwa! Jak mi teraz ucieknie, to będzie koniec. Guido, dawaj, szybciej!
Błyskawiczna zmiana McQueena. No i wychodzi na prowadzenie.
Pytanie, czy zdoła je utrzymać?
Ej, McQueen, dychasz jakoś? Wyluzuj, jeszcze coś ci pęknie. Wygrałeś, co się dało. Czas na emeryturkę!
Sztorm odzyskuje prowadzenie.
Niewiarygodne! McQueen odpada. Zostaje z tyłu. Daleko z tyłu. Nie! Nie! Nie!